No co to za piosenka?
Nie płacz, krzywy.
No prawie. Nie płacz, Ewka. Tak, tak to słuchajcie się zaczyna.
Prawie.
El Pedrito dziewięć osiem. Wielkie, wielkie dzięki i pozdro przy okazji do ciebie. Mam nadzieję, że oglądasz ten film, bo na początek chcielibyśmy ci podziękować za fantastycznie przygotowany, kreatywny quiz. O co konkretnie w nim będzie chodzić na kanale Quizersi dzisiaj. Panowie dostają zwrotkę i refren danego kultowego przeboju i muszą na podstawie albo jednego, wtedy trzy punkty, albo drugiego, wtedy albo dwa, albo jeden.
W sensie, jak jest refren, to już jest jakby ułatwienie, więc wtedy wówczas...
Tak, refren jest ułatwieniem, więc jeżeli podacie tytuł...
Jak się pojawia refren, to ty możemy już tylko albo dwa, albo jeden punkt zdobyć.
Tak.
Dwa za wykonawcę i tytuł, a jeden za samego wykonawcę albo sam tytuł.
Otóż to. Tak jest. Chodzi i... No, ja mam jeszcze taki...
Zobaczymy w praniu.
Na przykład rozgrzewkowy przykład, panowie, mam dla was łatwy.
Tak. No to daj rozgrzewkowy.
W sensie poza tym, co przygotował El Pedrito.
Bo ja już go widziałem, bo...
Nie, poza tym, co przygotował El Pedrito.
A, okej.
Zawsze zwycięskie, waleczne, rycerskie. Każda przygoda zapiera nam dech.
Zobacz sam,
Tak.
Tak, i kto, kto,
jak gumi się...
No i za trzy punkty.
kto jest autorem?
Zaucha.
Tak. No ale po co podpowiadasz?
Ja nie wiedziałem.
Po co psujesz zabawy?
A to jest rozgrzewkowe.
Ja za uchy tylko znam Byłaś serca bicie.
Tak, no. Albo nie takie mnie kochały.
Zostawcie łapkę w górę, drodzy widzowie, i lecimy. Zwrotka, czytam. Nie pytaj mnie o jutro. To za tysiąc lat. Płyniemy białą łódką w niezbadany czas. Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy.
Ja
Celowo nie,
Są, ale to są...
pierdzielę.
celowo nie intonuję, celowo nie intonuję.
Znam to. Ja wiem.
Właśnie i to mi bardzo utrudnia.
Jeszcze raz powiedz.
Ale powiedz mi, to są polskie zespoły?
Tak, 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 tak. Są
Okej, nie
Wszystko,
polskie hity.
pamiętam.
Jeszcze raz, jeszcze raz przeczytaj.
wszystko polskie hity. Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat.
Tak.
Płyniemy białą łódką w niezbadany czas. Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy.
Nie wiem.
Ja muszę za trzy, to muszę i tak napisać, więc ja czekam na refren. To jest banalny, bo to jest
No, daj refren.
Refren? Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą.
każdą nocą złotą. Nocą złotą.
<laughs> Świetna frajda, naprawdę, El Pedrito.
Dobra, czekaj, to muszę...
<laughs> Kapitalnie się bawię, nie intonując tych kawałków.
Okej, dobra.
Krzywy doszedł do tego. W sensie rozwinął sobie w głowie i doszedł do tego.
Ja też.
Ten, ten podpowiada, nie może, nie może przestać podpowiadać, nie?
No nie, nie.
Chłop nie może przestać podpowiadać.
Nie, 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 nie.
Jak nie pokazuję tabliczki, to musi ten...
Ja sobie, ja sobie to, ja sobie to sam próbuję rozkminić, czy to jest to. Zacząłem sobie intonować w głowie. Wiesz, że ciężko jest to odgadnąć bez intonowania sobie melodii w głowie.
A ja to zrobiłem w głowie.
Wydaje mi się, że to jest Lady Pank, ale zawsze tam, gdzie ty.
I jaki tytuł? Zawsze tam, gdzie ty, Lady Pank, zawsze tam, gdzie ty. Brawo! Czyli dostajecie panowie dwa punkty.
Tak.
Bo odgadliście zarówno wykonawcę, jak i tytuł po refrenie.
Podpowiedzi.
Więc nie macie trzech, ale macie dwa. Lecimy dalej. Konsumuję lubieżnie, co wieczór, w ciepłych dekoracjach pokoju.
To jest polski zespół?
Przy świecach i przy koniaku, a nad sobą mam jej loki.
Oj, chyba wiem.
I
Konsumuję lubieżnie, co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku, a nad sobą mam jej loki.
to musi być jakiś mężczyzna.
Dobrze, że ja nie biorę udziału w tym quizie, serio.
Nie dałbyś rady?
Nie, nie dam rady.
Ja chyba wiem, kto to jest. Chyba wiem.
Musi, ja potrzebuję refren.
Ale ja się... Refren będzie do pustaka. Refren będzie do pustaka. Coś czuję, że to jest... Tylko jaki, jaki był tytuł? Czekaj. Dobra. Ryzykuję.
Krzywy ryzykuje.
Ja nie wiem. Nie, nie przychodzi mi jeszcze nic do głowy. Mam jakiś
To niech krzywy zapisze.
jakiś rockowy, no bo to są... Konsumuję lubieżnie, to jest taki, taka wskazówka, mam wrażenie. No.
A.
Dobra, dobra, dobra. Ja zapisałem.
Eee, refren. Dla Nikodema i dla widzów.
No.
Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany.
Jest! Mam! Mam to! Mam to! Jest!
Kwiatów?
Mam trzy punkty. Chyba, jeżeli dobrze zapisałem tytuł.
Nie słyszałem.
Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany.
Tak. Dobrze.
Okej.
E, czekajcie. Dobra, to poproszę o pokazanie waszych tabliczek.
Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade.
Zalatuje Myslovitz? Stach... Co? Ja w ogóle tego nawet nie znam.
Lubię, kiedy miękko ląduje.
Nie znam tego. To nie jest to. To nie jest to, stary.
To jest to?
To, jest, to nie jest to. To nie jest...
Nie?
Nie. Ja nawet nie znam takiego kawałka.
El Pedrito cię tutaj wypuścił w maliny, bo to jest zespół Jedwab i kawałek się nazywa Róże Europy. I specjalnie to weryfikowałem, dlatego że piosenka Stachurskiego, która się nazywa Jedwab, piosenka Stachurskiego, która się nazywa Jedwab, albo nawet, tak, ma ten sam dokładnie fragment tekstu. Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie całkiem niezły posiłek, jaki skonsumuje lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju. <laughs> Więc nie wiem, czy, czy kurczę symboliczny, chociaż nie, bo to nie jest moja dziewczyna.
No ja nie, byłem pewien, że mówiłem, że to może być błędnie zapisane.
Okej. No, więc sprawdzałem ostatecznie ten tekst, dlatego że jeżeli by się to pokryło jeden do jednego, tak? No bo tu jest: ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie całkiem...
Ja nie znam ani jednej, ani drugiej.
Nie wiem, co mam z tym zrobić, drodzy widzowie, ale na, w rozpisce El Pedrito jest jedwab Róże Europy.
Ale inaczej, ale... Ale to czekaj, czy
Po prostu.
Ale zweryfikowałeś? Jest to też, tak?
tekst się pokrywa jeden do jeden?
Tak, chyba, wydaje mi się, że jeden do jednego, tak.
No to, to po, uważam, że powinien mieć punkt.
No to może być cover, no. No za Stachurskiego, no.
Czekajcie.
Daj mu punkt.
Czekaj, weź, weź wyciągnij i wpisz jedwab Róże Europy. Dobra, jest taki sam tekst, więc Krzywy dostaje punkt za ten cover.
Punkt, bo mam... Bo, wiadomo.
Tak, dokładnie. Dostaje za Stachurskiego.
Wybłagam.
El Pedrito się nie obrazi chyba. Lecimy dalej.
Proza życia to przyjaźni kat. Pęka cienka nić. Telewizor, meble, mały Fiat. Oto marzeń szczyt. Hej, prorocy moi z gniewnych lat.
Jeszcze raz? Początek.
Proza życia to przyjaźni kat. Pęka cienka nić. Telewizor, meble, mały Fiat. Oto marzeń szczyt. Hej, prorocy moi z gniewnych lat.
Pierwsze dwa zdania jeszcze raz.
Proza życia to przyjaźni kat.
Dobra, okej, dobra, dobra, tyle.
Zapisałem.
Kurde, wydaje mi się, że...
Wydaje mi się, że to jest to, ale nie jestem pewny. Jak to jest jeszcze raz?
Proza życia to przyjaźni kat. Pęka cienka nić. Telewizor, meble, mały Fiat. Oto marzeń szczyt. Hej, prorocy moi z gniewnych lat.
Nie, dobra, ja poczekam na refren.
No ja zostawiam.
Ty zapisałeś?
Zapisałem, ale...
Ale kurde, boję się, że mam złe skojarzenie.
A.
No.
No, zostawiam już.
Żegnam was, już wiem.
No, to miałem to.
Nie załatwię wszystkich pilnych spraw.
Ty czekaj.
Czekaj, jak to... To nie jest to.
Teraz chyba mi się dwie piosenki mieszają.
Mi też. E...
No żegnam was, już wiem. Nie załatwię wszystkich pilnych spraw. To jest refren. No to od tego macie drogę prostą.
No dobra, okej, zostawiam.
To jest autobiografia? Bo nie pamiętam. Tam przyjaciół wszystkich mam, ale nie pamiętam.
Nie płacz Ewka, brawo Krzywy.
Nie, nie Paczewka, okej.
Nie płacz Ewka, perfekt.
Autobiografia inaczej leci. Autobiografia jest... Jak, jak idzie autobiografia?
Nie pamiętam.
Mia...
Czyli on...
Eee, nie dziad, gdy usłyszał o niej świat, w mej piwnicy był nasz klub.
Miałem dziesięć lat, gdy usłyszał o mnie świat. Ty był nasz klub. Dokładnie.
Tak.
Ale to już wszystko jest na jedno kopyto.
Dobra, lecimy dalej?
Yy, no.
Perfekt, ja mam punkt.
Zapisz sobie punkty.
No. Nie, nie zapisuję.
Czemu?
A.
Chciałbym też w księżyca blasku stawiać z tobą babki z piasku i wciąż do ucha szeptać ci same świństwa.
Nie pamiętam wam. Piasku.
Dobra, zespół wiem. Jeszcze raz?
Chciałbym też w księżyca blasku stawiać z tobą babki z piasku i wciąż do ucha szeptać ci same świństwa.
Dobra, lecimy.
Ja potrzebuję, ja potrzebuję refren, daj.
Krzywy leci grubo.
Czekaj, zapiszę tylko.
No się wiem, znam to. To jest, to jest yy, taki rzeczywiście utwór znany przez większość.
I co, co, co się śmiejesz?
Z Nikodema.
Okej. Mam nadzieję, bo już myślałem, że mam źle. Dobra, nieważne.
Nie, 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 z Nikodema śmieję. Zawsze z tobą chciałbym być przez całe lato.
Chciałem, napis- chciałem napisać ich troje, tylko nie, wiedziałem, nie byłem pewny, że to jest to. Zapisuję, już tutaj zepsułem, przepraszam oczywiście, jak zwykle. Zawsze z tobą chciałbym być.
Już wiem, dlaczego się śmieję.
Ich troje, no. Zawsze z tobą chciałbym być.
Pokaż.
Zapisałem tytuł poprzedniej piosenki, Zawsze tam, gdzie ty. A chodziło o to, zawsze z tobą chciałbym być, no.
Co za gość, nie?
No ale mam dwa punkty.
Zawsze z tobą chciałbym być.
Ojej.
Jak dwa?
No bo za tytuł zespołu i za odgadywanie w pierwszej rundzie.
Nie, nie, <laughs> jeden punkt dostajesz.
Nie, jeden punkt dostajesz, tylko za, za zespół. Tylko za zespół dostajesz. Za...
Co ty, zwariowałeś?
Nie miałeś właściwego.
Ty tak, ty tak nabijasz punkty?
Nie no, czekaj.
No tak, no.
Tylko musisz, żeby mieć dwa punkty po refrenie, to musisz mieć dobrze tytuł i ten.
Musiałbyś mieć to i żeby mieć to, musisz mieć to i to.
Jeden punkt dostajesz, jeżeli masz jedną z tych części
Tak to dostajesz tylko jeden.
Aha, no
A to
po refrenie
dobra.
ta, tak to ja bym cały
dobrze.
No okej, no dobra, dobra, dobra.
czas zapisywał. Wiadomo to było, że to jest ich troje. Wszyscy wiedzieli. Tak jak tutaj ich troje. Ich trzech nawet.
Zakochani ludzie chcą patosu. Ja się staram być przyziemny i mam na to sposób.
<gasps>
Nie powiem ci, że twa obecność jest jak dar od losu, albo śpiew skowronków, albo kwiat lotosu. Proszę wypikać.
To jest easy.
Nie pamiętam, ale znam to też. Daj refren.
Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji.
Jezus, ja tak czułem, że to może być tako, ale sobie myślę, nie, wykorzystał to pewnie z jak... Boże, tako też na betonie.
Tak, brawo, więc Krzywy dostaje pełną pulę, trzy punkty,
C.
Brawo, tak, ja dwa.
a Nikodem dostaje dwa.
Przepraszam, ja w ogóle myślałem przez pryzmat no, wszystkich ob, ob, obrażonych.
Za co przepraszasz i kogo? Dobra, dalej.
Hmm.
Myślałem przez pryzmat starszych zespołów, wiesz?
Zima na klatkach, zima na kontach. Puka komornik, twój rządowy kontrakt. Otwierasz jemu w nowych kubotach, jedyne co może, to może posprzątać.
Nie wiem, co to jest. Pierwszy raz słyszę ten tekst, przysięgam.
No to...
Jeszcze raz bym przeczytał.
Zima na klatkach, zima na kontach. Puka komornik, twój rządowy kontrakt. Otwierasz jemu w nowych kubotach, jedyne co może, to może posprzątać.
Może posprzątać.
Kurde.
Jezus, jak to szło w refrenie, bo muszę sobie przypomnieć tytuł.
Boję się, że wiem, kto to śpiewał, bo to jest tak idiotyczny tekst, że jeden...
Czekaj, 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 czekaj.
Nie, dobra, ja czekam. Mm.
Chyba. Okej.
Już?
No, no.
Krzywy?
No, tutaj.
Refren?
No.
Wszystko pod kontrolą. Władza opętana.
Nikodem bardziej tę piosenkę katował.
A ja nie wiem, czy mam, ale ja nie wiem, czy mam tytuł dobrze.
Okej.
Ja dałem oko, ale to nie jest chyba oko.
Pokażcie. Oj, niestety.
Szaman!
Szaman, krzywy z dwa punkty, Nikodem jeden.
Szaman, szaman, szaman. A ja, a gdzie było oko?
Wszystko pod kontrolą.
Też było oko.
No, oko, oko, no, w sensie ostatni krzyk osiedla, no.
Władza opętana. Dobra.
Ostatni, właśnie, tak to było. Ostatni osiedla krzyk.
Ostatni przykład.
Oko, oko.
Ostatni przykład, moi drodzy. Muza muzą, a w pokoju sam. Moim kumplem nieustanny stres. Na odbite palmy przyszedł czas. Mam sodowej wody pełen zlew.
Też znane, ale potrzebuję refren.
Coś to mówi.
Refren chcecie?
No, daj to.
Staję się potworem, bo wtedy czuję, że choć jestem tak naprawdę, nie ma mnie.
Czekaj, czekaj, to...
Staję się potworem, bo wtedy czuję, że choć jestem tak naprawdę, nie ma mnie.
Znam to, ale nie jestem w stanie wskazać ani wykonawcy, ani tytułu. Słyszę tę piosenkę. A nie, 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 nie. Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze raz poproszę.
Staję się potworem, bo wtedy czuję, że choć jestem tak naprawdę, nie ma mnie.
Dobra, usłyszałem to.
Ja tego nie słyszę.
Tylko ja nie wiem, tylko ja nie wiem, czy to jest ten, w sensie, wiem, co to jest za piosenka, teledysk mam przed oczami, ale nie umiem.
No.
Jak się nazywa piosenka?
Ale właśnie ja mam zapisane coś, ale na podstawie mojego wyobrażenia tego, tele, tego teledysku.
Dobra, nie, nie, nie czuję wstydu, bo ja mało słucham. U, u, tak, Podsiadło.
Podsiadło? Tak. Trofeum?
Dawida tylko zapisałem.
To jest trofea.
Trofea.
Dawid posiadło trofea, więc
A.
Dobra, dajcie mu.
półtora punktu dostaniesz.
A. Jak półtorej?
Bonusowo wprowadzam sobie.
Dwa i pół. A nie, bo to za po refrenie, tak?
Czemu? No. Po refrenie, no więc...
Za półtorej. No. To wszystko?
No wszystko, tak. Mogę wam...
Kurde,
Fajne.
Dam wam
mega quiz.
No.
bonus jeszcze. Uwaga, ode mnie.
No ja chyba wiem, co to będzie.
Tak? Nasz zespół już wyruszyć w drogę gotów jest. Przed nami najważniejszy test, to jest nasz plan. Pójdziemy razem w bór i knieje. Refren chcecie?
No, daj refren.
W drodze do Viridian City. W drodze do, w drodze do.
Aha.
W drodze do Viridian City, w drodze do, w drodze do.
Co jest Viridian City?
Nie, to jest pewnie piosenka ten, Eldorado.
To jest jak...
Tak? Nie, coś w tym stylu?
<laughs> Nie.
Taj, e, Planeta Skarbów?
Ojej. Nie.
Nie wiem, co to jest.
Nie wiem, co to jest.
Janusz Radek w drodze do Viridian City, Pokémony.
O, ja miałem pierwsze skojarzenie z Pokemonami.
Aha.
Po, przysięgam.
<laughs>
Wow.
Z tą drużyną od razu jakoś, a Pokemony na pewno.
Ale to się można... To się można bawić swoją drogą, bo to...
Dziękujemy jeszcze raz, Pedrito.
Zrobimy to znowu.
Tak, El Pedrito, dzięki.
I widzimy się na naszym kanale już za kilka dni.
Dzięki byku.
Staramy się intensyfikować naszą obecność tutaj.
Tak. Siema.
Elo.
Hej.